W 1991 roku na rynku ukazuje się tytuł, który na zawsze zmieni sposób opowiadania historii w grach. Stworzona przez jednego człowieka, Erica Chahi, którego wizjonerska produkcja od przeszło 25 lat wciąż jest wznawiana na kolejne platformy. Another World, bo o niej tutaj mowa, do dziś uważana jest za kamień milowy gier wideo. Jednak dzięki czemu gra zyskała sobie takie miano? Prześledźmy jej historię od samego początku. Eric Chahi, francuski deweloper, który zaczynał swoją przygodę z tworzeniem gier w 1983 roku od programowania na komputerach Oric Atmos i Amstrad dla francuskiego studia Loriciel. Niestety nic, co wyszło spod ich skrzydeł, nie było warte zapamiętania. Później Eric przeniósł się na platformy Amiga i Atari ST, na które stworzył gry Joanna d'Arc i Podróż do wnętrza Ziemi. I te tytuły przepadły w zapomnienie i nie odniosły większego sukcesu. W 1989 roku Chahi dołącza do studia Delphine Software, gdzie zacznie pracę nad jedną z pierwszych ich gier Future Wars, przygodówką z gatunku point and click, której głównym designerem będzie Paul Cuisset, twórca późniejszego Flashbacka, gry, która zostanie zapisana w Księdze Rekordów Guinnessa jako najlepiej sprzedająca się francuska gra na świecie. Przy Future Wars Eric pracuje na posadzie grafika. Gra całkiem dobrze sobie radziła i choć nie miała szans w starciu z grami od LucasArts i Sierra, zyskała sobie przychylność krytyków ze względu na ciekawą fabułę i właśnie grafikę. Po ukończeniu Future Wars szefostwo Delphine Software dało Ericowi możliwość albo dołączenia ponownie do Paula Cuisseta, który rozpoczął pracę nad kolejną przygodówką Operation Stealth, albo stworzenie własnego tytułu. Eric wybrał drugą opcję. Pod koniec lat 80. Chahi był pod wrażeniem gry Dragon's Lair autorstwa byłego animatora Disneya Dona Blutha. Dragon's Lair faktycznie wyróżniał się na tle innych produkcji w tamtych czasach. Świetna komiksowa grafika animowana w stylu disneyowskich kreskówek wyglądała obłędnie.
Całość była wyświetlana w formie skompresowanych bitmap i dogrywała się w czasie rzeczywistym z dyskietek, dzięki czemu możliwe było osiągnięcie płynnej animacji znanej z telewizji. Jednak sama gra pod kątem mechaniki była dość prymitywna i można uznać, że był to jeden z pierwszych filmów interaktywnych. Eric chciał stworzyć grę o takiej prezentacji, jednak zamiast rysować poszczególne klatki, chciał przenieść je na wektory, a co za tym idzie, drastycznie zmniejszyć ilość zajmowanego miejsca. Dodajmy, że były to czasy, gdy gry wychodziły na dyskietkach, a płyty CD-ROM były pieśnią przyszłości. Chahi postanowił poeksperymentować z grafiką wektorową. Początkowo wykorzystując język C, a następnie assemblera, udało mu się uzyskać całkiem zadowalające efekty na Atari ST. Jak sam wspomina, punktem zwrotnym było odkrycie, że można uruchomić kod na Amidze i uzyskać w miarę stabilne 20 klatek na sekundę. Autor wspomina, że w tamtym czasie Another World był tworzony na podstawie ówczesnych zainteresowań Eryka. Odnajdziemy tu ślady Dune Franka Herberta, ilustracji Michaela Whelana oraz autora komiksów Richarda Corbena. Znalazły się też efekty znane z japońskiej mangi. Jak sam Eryk podkreśla, był wielkim fanem Dragon Ball. Delphine Software dało Chahiemu 2 lata na stworzenie gry i całkowitą swobodę twórczą, co dziś poza rynkiem gier indie jest nie do pomyślenia. Pomysł przeniesienia podobnego stylu z Dragon's Lair pozostał, jednak twórca postanowił podejść do sprawy w zupełnie nieznany dotychczas sposób. Zamiast tworzyć tła jako osobne obrazy, każde tło było tworzone na bazie grafiki wektorowej, dzięki czemu udało się zaoszczędzić masę miejsca na nośniku. Eric zdawał sobie sprawę, że grafika poligonalna 2D nie mogła być porównywalna do szczegółowej tradycyjnej grafiki 2D. Postanowił zostawić pole dla wyobraźni gracza, który dopowiadał sobie niektóre elementy, ale o tym później. Nawet dziś, patrząc na fantastyczne krajobrazy, trudno sobie wyobrazić, że jest to grafika poligonalna, a nie zwykła bitmapa. Nawet tak drobne elementy jak jednopikselowe odbicia światła na obiektach były małymi poligonami. Sam Eric wspomina, że w całej grze użył około 7 do 9 gotowych bitmap. To podejście się opłaciło. Wielkość gry została drastycznie zmniejszona. Fenomenalne intro, które trwało około 4 minut, zajmowało jedynie 84 kilobajty, co było nadzwyczajnym wynikiem. Ciekawie Chahi podszedł też do budowania fabuły. Nie mając scenariusza, autor improwizował i wymyślał fabułę w locie, a gra była budowana w sposób, w jaki się ją przechodziło, czyli po kolei. Fabuła skupia się wokół Lestera Knighta Chaikina, który w burzową noc przeprowadza eksperyment z akceleratorem cząsteczek. Wskutek uderzenia pioruna Lester przeniesie się na obcą i niegościnną planetę. Do gry wprowadzało fenomenalne intro, które urzekało filmowym klimatem. Po części był to cel Eryka. Nie chciał tworzyć kolejnego interaktywnego filmu jak Dragon's Lair, ale uchwycić jedynie esencję sprowadzenia kinowej narracji i nadać jej filmowy rytm. To bez wątpienia się udało.
Jak na grę o ponad 25-letnim stażu zadziwiają animacje, w których postać porusza się w niezwykle naturalny sposób i wykonuje z pozoru proste czynności. Użycie najbardziej oczywistego rozwiązania, jakim dziś by było motion capture, nie mogło wchodzić w grę. Pierwszy film wykonany tą techniką powstał w 2000 roku i był to animowany Sindbad. Wcześniej używało się techniki rotoskopingu. Zatrzymajmy się przy niej na chwilę. Rotoscoping polegał na nagraniu aktorów tradycyjną metodą, a później odrysowywanie ich ruchów klatka po klatce. Technika była znana od 1915 roku i praktycznie przez kolejne 85 lat nie uległa usprawnieniu. Najbardziej znane filmy tworzone tą techniką to Władca Pierścieni Ralpha Bakshiego, wielkiego wielbiciela rotoskopingu, wcześniej disneyowska Królewna Śnieżka czy chociażby klip zespołu A-ha Take On Me. W grach rotoscoping pojawił się dość późno. Głównie używał go Jordan Mechner w swoich produkcjach Karateka, Prince of Persia i The Last Express, dzięki czemu uzyskiwał na tamte czasy wyjątkowo naturalną i płynną animację swoich postaci. Chyba najbardziej zapamiętana to ta z kultowego Księcia Persji. Jednak wykorzystanie tego typu grafiki w grze nie było proste. Przede wszystkim brakowało odpowiedniego sprzętu, który nałożyłby obraz komputerowy na obraz wideo. Dziś ten problem wydaje się śmieszny, ale na początku lat 90. było to poważnym utrudnieniem. Eric postanowił użyć urządzenia zwanego Amiga Genlock, który służył właśnie do tego typu zadań. Nagrywał siebie, potem odrysowywał swoje ruchy, a następnie przenosił do wykonanego własnoręcznie edytora. W ten sposób powstały krótkie, ale doskonale oddające dynamikę ruchu animacje, otwieranie puszki z kolą czy podnoszenie broni przez Lestera. Początkowa animacja z parkującym Ferrari także została zainscenizowana przez Eryka, który po prostu puszczał przed kamerą zabawkowy samochodzik. Dzięki zastosowaniu grafiki wektorowej wszelkie zmiany były możliwe do podglądu w czasie rzeczywistym. Można uznać, że Lester to Eryk, ponieważ bohater został przeniesiony na podstawie ruchów samego twórcy. Jednak sam Chahi odcina się od tego, wyjaśniając, że postać korzysta jedynie z jego ruchów i nie ma związku z jego osobą. Chahi wspomina, że dodał postaci specjalnie rude włosy, aby odróżnić go od siebie.
Ciekawostką jest fakt, że oryginalnie gra działała jedynie w 16 kolorach. Gdy Eric Chahi udał się do wydawcy Virgin, aby sfinalizować wydanie gry, spotkał się z pomysłem, aby grę przerobić na przygodówkę point and click. Powód, choć dziś wydaje się całkowicie absurdalny, z perspektywy zarządów w tamtych czasach był w miarę logiczny. Gry przygodowe sprzedawały się najlepiej na rynku i były uważane za najważniejsze produkcje. Eric podziękował i udał się do Delphine Software, które wydało jego grę w pierwotnym kształcie. Pamiętajmy, że pokazał dopiero prototyp Another World i do ukończenia była jeszcze długa droga. Nie obeszło się też bez pewnych problemów z wydawcą, który koniecznie chciał zmienić muzykę. Nie spodobało się to autorowi, który uważał, że ścieżka doskonale wkomponowuje się w całość. Początkowo wysyłał faksy z prośbami o zostawienie oryginalnej muzyki, jednak nie dawało to skutku. Zdecydował się wysłać nieskończony faks. Była to długa kartka papieru sklejona na końcach. Po wrzuceniu takiej kartki do faksu wysyłał się w nieskończoność do adresata. Jego treść była jasna i prosta. Zostawcie oryginalną muzykę. Po tym wydarzeniu ustąpili i muzyka pozostała nietknięta. W końcu, po 2 latach ciężkiej pracy, gra ukazała się na komputery Amiga i Atari ST w 1991 roku. Porty na obu komputerach były podobne. Amiga dostała lepszy dźwięk i bardziej żywe kolory. W północnej Ameryce postanowiono zmienić tytuł na Out of This World, aby uniknąć pomylenia z operą mydlaną wyświetlaną pod tytułem Another World. Śmiesznym zbiegiem okoliczności w momencie wydania Out of This World w Stanach był wyświetlany sitcom science fiction dokładnie pod tym samym tytułem. Gra zyskała uznanie graczy i krytyków, którzy chwalili mechanikę, grafikę i dźwięk, jednak mocno dostało się Erykowi za długość rozgrywki. Faktycznie, wersja na Amigę i Atari była dość krótka. Chahi postanowił wraz z wypuszczeniem gry na PC dorzucić dodatkowe poziomy. Pracował nad nimi po 16 godzin dziennie przez 2 miesiące. Dodatkowe poziomy idealnie wpasowały się w opowiadaną historię i ciężko sobie wyobrazić, że nie były integralną częścią całości. W 1992 roku gra wreszcie wyszła na komputery osobiste i z miejsca zdobyła serca graczy. Another World rozpoczyna się długim filmowym wprowadzeniem, gdzie Lester przybywa swoim Ferrari do laboratorium. Widać, że Eric sporo czasu poświęcił, aby oddać filmowy klimat i to bez wątpienia się udało. Surowość grafiki podkreśla skromna paleta barw oraz duże jednokolorowe przestrzenie. Lester w czasie czekania na wynik eksperymentu otwiera picie, a w międzyczasie zaczyna się burza, podczas której piorun uderza w laboratorium i Lester zostaje zabrany z ziemi w bliżej nieokreślone miejsce.
Zapraszam teraz na krótką przerwę. Po niej poznamy dalsze losy gry Another World. Bohater ląduje pod wodą. Miało to wprowadzić w graczu poczucie zdezorientowania. Mamy tylko parę sekund, aby zareagować, gdyż w przeciwnym wypadku postać tonie lub zostaje porwana przez dziwną mackę. Po wyjściu na powierzchnię mamy po raz pierwszy możliwość zobaczenia genialnej oprawy obcej planety. W tym momencie historia jest opowiadana w pewien sposób dwutorowo. Na pierwszym planie Lester, a w tle widzimy czarny kształt jakiegoś drapieżnika, który ewidentnie śledzi naszego bohatera z zainteresowaniem. Świat wykreowany przez Erika jest niezwykle niegościnny. Już w drugiej planszy na bohatera czekają zabójcze glizdy, które można wyeliminować kopniakiem. Tutaj też po raz pierwszy możemy zobaczyć wyjątkowo płynną i organiczną animację chodu głównej postaci. Oczywiście powstała ona na bazie rotoskopingu. Lester szybko konfrontuje się z czarną bestią, którą mogliśmy zobaczyć wcześniej. Tutaj też łatwo zobaczyć, o co chodziło Erykowi, gdy twierdził, że zostawia pole do popisu wyobraźni. Sama bestia to jedynie czarny kształt i białe zęby. Jednak ta krótka animacja jest bardzo wymowna. Mamy wrażenie, że bestia góruje nad bohaterem i jest niezwykle masywna. Chahi dzięki minimalnym środkom wyrazu uzyskał efekt, nad którymi dziś pracują całe rzesze specjalistów. Wkrótce Lester dostaje się do niewoli obcych i zostaje uwięziony w klatce z towarzyszem niedoli. Tutaj możemy zauważyć efekt bleru, który był inspirowany efektami z anime. Także moment podniesienia pistoletu przez bohatera był stworzony w technice rotoskopingu. Ciekawostką jest fakt, że dźwięk poruszającej się windy to odgłos pracującej drukarki igłowej Eryka. Za to na samej górze kondygnacji opcjonalnie twórca umieścił możliwość obejrzenia panoramy obcego miasta. Etap, w którym Lester turla się przez tunele, jest całkowitą zmianą dotychczasowej mechaniki. Choć trwa on tylko jedną planszę, autor stworzył różne wersje tego etapu. I tak, wersja na PC jest trudniejsza niż ta na Nintendo. Różnic będzie więcej. Chwilę później możemy ponownie doświadczyć dwutorowo opowiadanej historii, kiedy na pierwszym planie widzimy naszego bohatera z klatki uciekającego przed strażnikami. Tego typu rozwiązania dziś może nie robią wrażenia, ale w latach 90. stanowiły niezwykłą nowość w opowiadaniu historii na ekranie monitora.
Bohater trafia do jaskini. Do tego momentu developing gry trwał rok. Tutaj, jak wspomina Eric, grafika jest mniej bogata w detale. Występuje więcej jednobarwnych płaszczyzn. Powodem było to, że przed nim było jeszcze sporo pracy, a rok produkcji na taki krótki początkowy fragment raczej nie dawał powodów do radości. Tutaj też jest jeden z momentów gry, który może uniemożliwić przejście kolejnych poziomów. Jeśli nie zniszczymy odpowiedniej ściany, w momencie kiedy teren zostanie zalany wodą, bohater nie będzie mógł przepłynąć dalej i będzie wymagało to przejścia sporego fragmentu ponownie. Inną interesującą zagadką jest spuszczenie szklanej kuli na głowę jednego z wrogów. Eric zastosował ciekawy patent. Otóż poruszającego się przeciwnika widzimy w odbiciu kuli, którą możemy zestrzelić w momencie, jak wróg będzie pod nią przechodził. Spory fragment po wciągnięciu Lestera przez obcego przyjaciela nie pojawił się na Amidze i Atari. Zostało to dodane później w wersji na PC i NES. Brakujące poziomy są bardzo dynamiczne i bardziej starają się ukazać przyjaźń łączącą dwóch bohaterów.
Fajnym motywem jest kolejna sytuacja, w której nasi bohaterowie wsiadają do czołgu i walczą na arenie. Gracz musi odnaleźć odpowiednią sekwencję klawiszy, która aktywuje katapultę. Po wystrzeleniu w powietrze bohater ląduje w saunie dla samic obcego gatunku. I tutaj miała miejsce śmieszna sytuacja. Gdy Another World miało zostać wydane na Nintendo, Eric spotkał się z dość niecodzienną sytuacją, kiedy to Nintendo zażądało od niego usunięcia dwóch pikseli, które symbolizowały rowek w tyłkach żeńskich postaci. Oczywiście spełnił to dziwne żądanie i choć niewielu to zauważy, to faktem jest, że wersja na NES posiada postacie, które mają mniejszy rowek niż pozostałe wersje. Warto było o to walczyć. Również niecodzienne było zakończenie przygody, gdy ranny i ledwo przytomny Lester teleportuje się na dach, gdzie w końcu pada. Pojawia się jego obcy przyjaciel, który podnosi go i razem odlatują na dziwnym stworze w dal. Gra nie oferuje happy endu, a zakończenie jest otwarte. Ciężko powiedzieć, co się stało z Lesterem, czy przeżył, czy na końcu po prostu umiera. Dodatkowo tej smutnej scenie towarzyszy fenomenalna muzyka, którą skomponował przyjaciel Erika Jean-Paul Freitas. W latach 90. tego typu zakończenia gier były dość niespotykane. Większość kończyła się happy endem. Tutaj Eric Chahi zastosował sztuczkę, dzięki której zdajemy sobie sprawę, jak bardzo zżyliśmy się z bohaterem. Jako że Eric Chahi chciał też mieć całkowitą kontrolę nad własnym tworem, dość niecodziennym było to, że też okładka gry jest jego autorstwa. Warto wspomnieć, że wydawca przygotował Erikowi parę okładek do wyboru. Dziś patrząc na nie trudno się nie uśmiechnąć, gdyż przedstawiane ilustracje nijak się miały do wizji Another World. Wśród portów na kolejne komputery i konsole warto wspomnieć o wersji z 1993 roku na konsolę 3DO, na którą wszystkie tła zostały ręcznie narysowane, po części niszcząc to, do czego dążył Eric. Sam przyznaje, że ta wersja jest kiepska i pozbycie się wektorowych teł spowodowało, że wektorowa postać bardziej odznacza się na kolorowych, pełnych detali tłach, co zaburzyło wymowę całości. Trudno się nie zgodzić z Erykiem. Jednak wersja 3DO faktycznie była dostosowana do nowych standardów. Gra została wydana na płycie CD, więc twórcy chcieli, aby też wyglądała najlepiej ze wszystkich, co niestety nie do końca wyszło. Dodatkowo gra oferowała trochę dłuższe wprowadzenie z wpisem z dziennika Lestera, które zostało wykonane na modłę napisów z początku Gwiezdnych Wojen. Ta wersja zawiera też niewielki fragment sequela pod tytułem Heart of the Alien.
Tak, Another World doczekał się sequela, wydanego ekskluzywnie na Sega CD, opowiadającego, co działo się dalej z Lesterem i jego przyjacielem po opuszczeniu dachu na skrzydlatym potworze.
Ponieważ gra powstała bez ingerencji Erika Chahi, większość fanów nie uznaje tego sequela jako kanoniczny. Również sam Eric ma spore obiekcje do tytułu. Początkowo chciał, aby ewentualny sequel opowiadał tą samą historię, ale z innej perspektywy. Pomysł był ciekawy, rozwiązanie podobne jak w dodatkach do pierwszego Half-Life'a. Akcja skupiałaby się na obcym, a w tle Lester walczyłby o życie. Jednak tak się nie stało i sam Eric Chahi wydał oświadczenie, że powstała gra nie powinna być brana pod uwagę jako sequel Another World. W Heart of the Alien wcielamy się w obcego, a akcja dzieje się dokładnie tam, gdzie skończyła się część pierwsza. Od razu widać, że gra miała większy budżet, animacji jest więcej, są lepsze i dłuższe. Gra ma też bogatsze tła. Fabularnie też nie jest taka zła, jednak z powodu odcięcia się od niej samego Eryka, mało kto o niej pamięta. Ciekawostką jest fakt, że w 2012 roku powstał port na konsolę Atari Jaguar, która nie jest produkowana od 1996 roku. Gra została wydana oficjalnie z instrukcją w standardowym pudełku, w jakim znajdowały się gry na Jaguara. W 2004 roku studio Delphine Software zamknęło swoje podwoje na zawsze. Erykowi udało się odzyskać prawa do gry, którą w kolejnych latach przeportuje na urządzenia mobilne. W 2006 roku powstanie specjalna edycja gry na 15-lecie wydania. Gra oferowała bardziej bogatą w detale grafikę, wyższą rozdzielczość oraz parę dodatków, np. soundtrack na płycie CD. W 2011 roku powstanie edycja na 20-lecie wydania. Ta wersja pojawi się na wszystkich aktualnych konsolach, łącznie z PlayStation 4. Gra posiada bardziej wygładzoną animację i możliwość uruchamiania w bardzo wysokich rozdzielczościach. Warto wspomnieć jeszcze o wersji Game Boy Advance, która została stworzona hobbystycznie przez Cyrila Korgordana. Zastosował on inżynierię odwrotną na porcie gry z Atari ST. Początkowo Chahi chciał zbanować projekt, gdyż widział w nim potencjalnie możliwość zarobku, ale był pod tak ogromnym wrażeniem kodu Cyrila, że postanowił podzielić się kodem źródłowym z domorosłym twórcą. Początkowo obaj próbowali wydać grę jako oficjalny port na Game Boya, ale spotkali się z niewielkim odzewem. Chahi zdecydował, że gra pozostanie do pobrania jako darmowy port i tak jest do dziś. Warto wspomnieć, że wersja stworzona przez Cyrila posłuży jako podstawa do kolejnych portów na urządzenia i systemy mobilne.
Another World dziś jest uważany za kamień milowy game devu, jaki stanowi ogromne źródło inspiracji dla wielu innych twórców. To tytuł ponadczasowy, którego historia nie starzeje się, a przygody Lestera nadal bawią tak samo jak 25 lat temu.
Eric Chahi po ukończeniu Another World wróci z nową grą dopiero w 1998 roku. Po sześcioletnim przedłużającym się developingu wyjdzie na światło dzienne gra Heart of Darkness. Ale to już zupełnie inna historia.